Alicja w krainie słów. Gra imprezowa, rodzinna. Tu widzimy autorów. Gra od wydawnictwa u nas Egmont. W oryginale Drawlab Entertainment. Też ich znamy, to jest bodajże chyba greckie wydawnictwo. Już parę rzeczy od nich pokazywaliśmy na blogu. Około 25 minut zabawy, 3 do 8 graczy, od 10 roku życia, gra słowna, gra typu party z nawiązaniem do literatury. Będzie taki grający czajniczek imbryk, tak, tutaj. Opisany przebieg, zasady rozmowy, wariant zaawansowany. Pewnie pojawią nam się funkcje postaci, jakieś dodatkowe warianty. I mamy tak, królową kier, białego królika, tego słynnego kota, bliźniacy, pana gąsienicę, tak, dwójkę kier, Alicję, kapelusznika i twórcy tutaj, twórcy oryginalnej, twórcy polskiej edycji i podziękowania. Trochę tutaj jeszcze informacji. Sam Egmont, a baterie 3 razy A, te malutkie paluszki. Przypuszczam pierwszego gracza, tu jakieś przyspieszające. 10 punktów, 2 punkty, jako filiżaneczki. To jest całkiem słodkie. Guziczek teraz nie działa, trzeba dwie baterie włożyć. I co my tu mamy? Głośność i włączenie, wyłączenie. To jest głośność, tu mamy włączenie, wyłączenie, więc jest fajny czajniczek. Karty postaci i karty pewnie do tych naszych słów. Tak wygląda z drugiej strony. Zaczniemy od kart postaci.
I mamy kapelusznika, bliźniacy, Alicję, pana gąsienica, królową, królika, kot powinien być, jest kot i dwójkę kier. Tak z drugiej strony. Teraz zobaczymy karty. I tak. Na początku niebieskie literki, zielone. Tu chyba chodzi o to, że w wybranych słowach z danej kategorii nie będziemy mogli używać tych głosek, tak? Wymawiając te słowa, te głoski. Tu mamy jakieś karty czasowe. I tu chyba właśnie kategorie. Biwak, ostre przedmioty. One z drugiej strony są całkiem ładnie ilustrowane. O tak. Bajki pod wodą, ssaki, pociągi, samoloty, mecz piłki nożnej, samochody, ubrania, zabawki, zwierzęta na wsi, siłownia, kino, kawiarnia, ślub, muzyka klasyczna, kosmos, malarstwo. Zaraz zobaczymy kolejne. Halloween, rycerze, Boże Narodzenie, restauracja, góry, wesołe miasteczko, warzywa, rzeczy, które noszą się na wodzie, przyjęcie urodzinowe, kwiaty, zioła i przyprawy, owoce, narzędzia, coś w walizce, piraci, potwory, części ciała, szkoła, domowe zwierzaki, rzeczy na prąd. I już próbuję kolejne wyciągnąć, już się udało. Na budowie dzieci, cuda natury, meble, ptaki, cyrk, plaża, coś w damskiej torebce, coś czerwonego, coś w twojej kanapce, sztuka walki, u fryzjera, łazienka, dziki zachód, starożytna Grecja, plac zabaw, magia, internet, spanie, gorące, zimne rzeczy i deser. Tak to wygląda na otwarcie. Karcianka z fajnym gadżetem. Tak mniej więcej wielkości w dłoni się zmieści. No i jeszcze żetony punktacyjne. 2 razy AAA, te małe paluszki. Potrzebujemy osobno je dokupić, tak? Że wydawca nie daje, bo by mogły wylać, jakby gra stała na półce sklepowej. Alicja w krainie słów. Dzięki.